No i dobra, wschód słońca generalnie za nami. Dosłownie za nami. Ja idę ten film szybko wrzucić, żeby tam pamięć zwolnić, żeby jak najwięcej nagrać sobie i wam, pokazać mniej więcej, gdzie ten Broda jest. Co miałem powiedzieć, to powiedziałem. YouTuber am-, am-, amator, ale jednak jakiś tam YouTuber, nie? Siema, siema, witam was z rana, sobota, El Médano, e, Teneryfa, e, godzina siódma dwadzieścia sześć rano. Idę się przywitać z oceanem, zobaczymy, może jeszcze się załapię na wschód słońca. Mało spałem, poszedłem spać o pierwszej piętnaście, wstałem o szóstej. Jeszcze szybciej wstaję niż, niż w Anglii. E, znaczy wypiłem prawie całą butelkę wina czerwonego, więc to też miało pewnie wpływ na to wszystko. Się trochę dzisiaj źle czuję, w sensie źle czuję, na zatoki. E, miałem drugi, mm, mam drugi telefon, który ma problemy z głośniczkiem, ale wziąłem, myślałem, że wziąłem specjalny mikrofonik. Wziąłem tylko telefon, ten drugi, no ni-, niestety nie można mieć wszystkiego, ja to zawsze coś, coś, coś zrobię. Nieważne. Mm, słuchajcie, moi, w ogóle dziękuję wam, moim widzom, moim gościom, ludziom, którzy komentują. Ja tak naprawdę to, co tam wam dzisiaj pokażę, to tylko robię to dla, naprawdę dla was, bo ja też chcę sobie zachować trochę swojego, swojej prywatności, swoich takich odczuć dla siebie, ale idziemy zobaczyć wschód słońca, zobaczymy, strasznie wieje, więc nie będę mówił, bo i tak nic nie będzie słychać, tylko będzie słychać wiatr. No i co, nagram może ten wschód słońca, o ile jeszcze zdążę, bo gadam i gadam, wschód ma być za pół godziny, tylko nie wiem, czy jakiś wschód, to, to już jak zejdzie, czy będzie wschodziło dopiero za pół godziny, no nieważne. Ja tyle lat żyję i dalej nie wiem, jak to się kurwa wszystko dzieje. Także ja śniadanie, zaraz idziemy do sklepu. Sklep będzie otwarty najbliższy za półtorej godziny. Wczoraj byłem w takiej restauracji, taki bardzo drogo. Ale na końcu, że tak powiem, jak wrócę tam wszystko powiem, ile koszt-, ile kosztował mnie po-, pokój, te noce, ile dojazd do, do tego sympatycznego domku, faweli, pueblo, nie wiem, jak to się nazywa. Fawela to nie, bo to slums. Yy, bardzo sympatyczna pani. Ja wam wszystko powiem, także polecę wam, pokażę wam też mieszkanie. Jak będziecie mieli kiedyś okazję i chęć, to możecie tu przyjechać, zobaczycie, co się tutaj dzieje. Jakość, sorry za jakość, bo jest ciemno, a ja nagrywam jeszcze przodem. I tyle w temacie. Także tyle mojego wprowadzenia. Idziemy na wschód słońca, będzie wiało, ja nic nie będę mówił. No chyba, że będę coś mówił, no bo u mnie to nic nie wiadomo. Biorę kurtkę, bo wieje, taki, taki mam outfitik. No a później jakby się wschód słońca już będzie ładnie, jak już sobie zjem, to pójdę sobie nad ocean i pójdę wzdłuż, wzdłuż plaży do, do innego miasta. Los Albanos? Nie pamiętam. Trzymajcie się, dbajcie o zdrowie. Nie, oczywiście bez przesady, no też trzeba coś tam, tak wczoraj powiedział Kuba, mój brat. Mój brat. <laughs> Nie można wrzucić wszystkiego, bo ci siądzie na łeb. Także ja się nie mogę skupić, jak patrzę na siebie dalej z tym, z tymi oczami mam, także trzymajcie się ramy, to się nie bang bang. Tyle ode mnie, Broda, pozdrawiam serdecznie i czule. Siema młody, ale wielki kot, zobaczcie. Naprawdę jest wielki. Dobra, a my idziemy nad ocean, dzieciaczki. Tak to wygląda, balkonik. No dobra. Dzielnia jeszcze śpi, więc chyba się żeśmy wyrobili, bo jeszcze nie jest zbyt jasno. Czyli słońce dopiero jakby wstaje. Słońce dopiero jakby wstaje. Ręce mi się trzęsą, chyba jestem podniecony. Albo i też zmęczony, albo kurde wszystko. Także idziemy z biegu. Ja też jeszcze tu nie byłem. Znaczy byłem wczoraj, ale było ciemno. Ja nic nie widziałem, tylko słyszałem szum. Słyszałem tylko szum. I to taka jest generalnie taka, takie osiedle właśnie takich fajnych, sympatycznych, bardzo przyjemnych domków. Czy jest spokojnie? Nie wiem. Jest, jestem tutaj dopiero, to jest mój pierwszy poranek. Wow, dobra. Pum, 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 pum. Ciemno, tam też właściwie, no wiecie, to jest wyspa, to wszystko, to wszędzie jest ten ocean, nie? Idziemy. No nawet nie jest tak głośno, jak myślałem, że będzie głośno. Tak się tego bałem. Ale się okaże. Tam jakaś latarnia jest. A teraz gdzie, te, gdzie ten wschód? O, tutaj już są. Tutaj ludzie chodzą, nie wiem, czy oni coś łowią, chyba ryby. Oni chyba łowią ryby. Zapomniałem, jak się nazywa ta góra, ale to nie jest Teide. Teide jest... Teide jest tam. Za tym wzgórzem. No dobra, poczekam na ten wschód. Jak wyjdzie pierwszy taki promyk, to wam pokażę. Słuchajcie, to są wszędzie jakieś ziomeczki. Tam taka jest taki cypelek, tam ziomek stoi. Tam ziomek stoi. Tam ziomek stoi. No i tam coś łowią. Mają jakieś latarki, coś łowią. Nie wiem, czy oni coś łowią, czy oni coś zbierają. W każdym razie coś takiego musi być. Chyba fajnego dla nich, skoro o tej porze tam sobie chodzą i nie są w strojach kąpielowych. Jeszcze jedno szkoda, że ten telefon tak nie oddaje, nie, nie oddaje tego, co naprawdę człowiek widzi oczami. No ale co zrobić?
W sumie ogarnąłem teraz, że teraz włączyłem latarkę dopiero, nie wiem, czy widać lepiej z latarką, czy gorzej widać. No robi się teraz jaśniej. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ziomek tam dalej stoi, widzicie, po środku? Linia brzegowa. No jakoś nie będzie oszałamiająca, no bo to jest ciemno. A jak wiecie, telefony raczej nie są, przynajmniej mój, do takich rzeczy są, nie są przystosowane. O, tu ziomeczki też coś robią. Właśnie oni, o nich mówiłem. No i tam jest ta latarnia, taka dosyć ciekawa, duża, fajna. No. A słońce moim skromnym, bro, brodziszczym zdaniem będzie schodziło tam. To zobaczcie. Ja, że tak powiem, będę oszczędzał z tą pamięcią, z tym wszystkim, czyli na bieżąco, że tak powiem, co nagram, to po prostu to będzie takie, powiedzmy, odcineczki będę robił, takie, takie mini odcineczki. Więc teraz po prostu zmieniam cypelek, idziemy tam na wprost, żeby po prostu mieć jakby inny rzut na to wszystko, żeby też was nie zanudzać. No i to są, tu cały czas te, te domki są. Ja zaraz załączę jeszcze sticka i zobaczymy, jak to będzie się miało do odbioru tego, co ja chcę wam pokazać. A przy okazji zobaczycie moją piękną, brodatą, siwą e, brodę. Ale chyba znacie moją brodę, wiecie, jak to wygląda. Szału nie ma, dupy nie urywa. Ale jest kurwa naprawdę oryginalna, trzeba to przyznać. Ha, nieskromnie mówiąc. No my idziemy na ten cypelek. Patrzcie, tu wszystko jest takie jakby na Marsie. Tu jesteś, jesteśmy na Marsie generalnie. Tu leżą wszędzie kamienie. Czyli taka lawa zaschnięta, to wszystko tutaj leży. To naprawdę jest wszystko jak na Marsie. Zobaczcie. To jest, czuję się taki duży gównotoczek, patrzcie. To można pewnie toczyć, jak się człowiek zmusi, to toczy. No i tam oczywiście wszędzie jakieś wzniesienia. Ta latarnia. A my sobie pójdziemy właśnie na ten cypelek. I taka ciekawostka. Dla jednego to jest banalne, dla innego jest niebanalne, dla mnie jest niebanalne. Jak szukałem właśnie miejsca, gdzie sobie polecę i w ogóle, to tutaj sobie chodziłem właśnie. Muszę uważać, bo tu wszędzie jest, kurde, niebezpiecznie. Tu sobie, tu sobie, tutaj sobie właśnie chodziłem e, przez Google Map. Wiecie, tak z ciekawości, wiecie, o co chodzi. Jak chcecie coś zobaczyć, to każdy chodzi sam gdzieś przez te Google Map. Tutaj w tym miejscu też byłem, znaczy tam byłem, gdzie, gdzie auto właśnie dojeżdża, bo tutaj oczywiście nie dojeżdża. No i sobie powiedziałem, że jak tu będę, to właśnie nagram, że tu jestem. No i kurde, jestem.
Powiem wam szczerze, tu nawet nie jest tak gorąco. Tu nawet tak nie jest, nawet tak nie jest tutaj wietrznie. Więc pozwolę sobie ściągnąć kurtałę, bo ona mi nie jest potrzebna do niczego. Mam nadzieję, że widać, już tu już drugiego razu nie będzie. Mam nadzieję, że mnie widać i słychać, dzieciaczki moje. Robi się naprawdę jasno i przyjemnie. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i czuję, czekamy, co się wydarzy. Kochanie, pozdrawiam cię serdecznie. No ale ty wiesz, nie będę ci mówił. No i tak to wygląda. Jakieś, jakieś motorówki pływają. Robi się naprawdę ciekawie, bo już wszystko zaczyna się budzić. A światło to jest coś najpiękniejszego. Jak słońce wstaje, to ty wiesz, że żyjesz. Czy sam, czy nie sam. Czy miałem, miałem takie rozterki, że sam, że to. A ja zawsze mam jakieś rozterki, także też nie słuchajcie tego, co ja czasami, czy słuchajcie mnie. Ale czasami ja sobie po prostu wszystko wyolbrzymiam, tak już jestem, tak już jest, tak mnie Bóg stworzył, czy ktokolwiek tam mnie stworzył. No dobra, pogadałem sobie teraz i czekam na, na te słońce. Eee, I co? Chowam moją piękną, starą mordę i coś tam wam jeszcze pokażę. Także essa! No i słuchajcie, generalnie słońce prawdopodobnie już wstało, tylko je, tego słońca nie widać, bo jest dzisiaj naprawdę zachmurzone niebo i tak ma być właściwie dzisiaj cały dzień, ale jest bardzo cholernie ciepło, tylko wietrznie. Pięknie to wszystko wygląda, uwierzcie mi, naprawdę pięknie to wszystko na żywo wygląda. Jak ktoś z was był nad takimi, nad takimi miejscami, to, to sami doskonale wiecie, o czym, o czym Broda mówi. Tam dalej łowią coś. Tam jest ta góra. Nie pamiętam nazwy, ale ja wam to wszystko, że tak powiem, pod tą górą teraz gdzieś pewnie wkleję nazwę. Teraz pewnie się u was pojawi nazwa. Tam jest takie, takie ścisłe El Médano, czyli taka te, te większe, a tu jest taka jakby taka wioseczka El Médano. No ja mieszkam na tej wioseczce. Fajne niebo takie, takie dosyć przyjemne, zobaczcie. Tu ludzie już biegają, chodzą z psami. Przed chwilą tu biegły dziewczyny. Na wschód słońca. No teoretycznie jest tam. Słuchajcie, pokazuje się słońce. Pokazuje się słoneczko. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Pomimo jakości telefonu, bo przybliżyłem, zobaczcie, jak to wygląda. Aż strach pomyśleć, jak to by było, gdyby nie było tych chmur.
No i co? To jest taka część właśnie w ogóle jakby, w ogóle niekomercyjna, to są tylko domki, tu nie ma nawet sklepu, wiecie? Uuu, baby! Look at this guy! Ósma, baby! Także witamy się razem, ja i wy, z nowym dniem. Sobótka, osiemnasty styczeń, El Médano, Teneryfa. Tak blisko Afryki to ja jeszcze nie byłem. Coraz więcej. Uuu. Właśnie o tym mówię, dzieciaczki, zobaczcie. No to też nawet robi wrażenie, jak takie chmurki są. Ale daje po gałach. Tu słońce jest nieco większe niż w Anglii. Wiadomo dlaczego, jesteśmy bliżej po prostu tego słońca.
Patrz, jak fajnie się automatycznie... Kurde, że te chmury są. Ale się automatycznie robi fajnie błękitne niebo. Tutaj. A tu, patrzcie na te domki, zobaczcie. Tak jakby ktoś latarnię włączył. Zobaczcie. Jakby ktoś zapalił latarnię. Patrzcie. Look at this, guys. No i dobra, wschód słońca generalnie już za nami. Dosłownie za nami. Ja idę ten film szybko wrzucić, żeby tam pamięć zwolnić, żeby jak najwięcej nagrać sobie i wam, pokazać mniej więcej, gdzie ten Broda jest. Co miałem powiedzieć, to powiedziałem. YouTuber am-, am-, amator, ale jednak jakiś tam YouTuber, nie? Eee, no i co? Idę do, do mojego pueblo. Pueblo. I zobaczymy, jak ten film po prostu będzie hulał. E, na bieżąco nagrywam, na bieżąco będę kasował, bo potrzebuję miejsca, ponieważ jeszcze mam parę rzeczy do e, nagrania, zobaczenia. Także miasto wstaje elegancko. Mamy ładne wzgórze i za tym wzgórzem jeszcze czterdzieści dziewięć kilometrów jest Teide, wulkan, na który mam nadzieję jutro dojadę, ponieważ będę wynajmował jutro rano samochód z lotniska. Mogłem to zrobić nawet wczoraj, będąc na lotnisku po przylocie, ale mi szkoda pieniędzy. To jest taki wypad minimalistyczny, spontaniczny. E, tak to wyszło. I tak musiałem zapłacić za taksówkę, ale to wszystko, że tak powiem wam, że tak powiem, powiem, ale to już będę w Anglii, to wtedy wam powiem wszystko. No.
Także trzymajcie się. Ale to jest piękne. Tu wszędzie są, są trasy, wiecie? Tu gdzie te skały, to są wszędzie jakieś trasy. A, A ja miałem iść tam. Widzicie, już zabłądziłem. No dobra, dzieciaczki, pozdrawiam was serdecznie i czule. Bardzo spokojna i niekomercyjna okolica. E, nawet tu jest ekonomicznie, jeżeli chodzi o palmy. Zostańcie z Bogiem. Pozdrawiam serdecznie i czule. Broda podróży. Dobrze, że nie ma burzy. <laughs> No nara. Bum! Siu.